Znaczy, ja powiem tak, wszystko zależy od specyfiki organizacji, grupy docelowej, nawet specjalizacji lekarskiej. A myślę, że strategie tutaj są różnorodne. Wszyscy dążymy do tego, żeby ta komunikacja miała charakter już spersonalizowany, odpowiadający potrzebom odbiorcy i tutaj właśnie naprzeciw wychodzą rozwiązania omnichannelowe. Znaczy myślę, że to jest proces, jeśli chodzi o dział marketingu i w ogóle zespoły marketingu, to jest proces nabywania nowych kompetencji, innego spojrzenia na projektowanie kampanii, kampanię w oparciu przede wszystkim o model ścieżki klienta, customer journey, myślenie długofalowe, bo tutaj tak trzeba spojrzeć na omnichannel, więc mamy pewnego rodzaju transformację. Nie chciałbym jej nazywać cyfrową, ale pewien to jest element większego procesu wdrażania strategii omnichannel. Z mojej perspektywy to powinna być osoba, która cały czas monitoruje sygnały branży, trendy w ogóle w świecie cyfrowym, które mogą się i przekształcają się na przyszłe trendy, szuka jednocześnie rozwiązań, patrzy, jak można je adaptować w organizacji i z drugiej strony jest change managerem, czyli osobą inicjującą pewne procesy zarządzania zmianą w różnych obszarach związanych przede wszystkim z marketingiem i komunikacją.